Świat piłki nożnej przepełniony jest animozjami klubowymi. Najczęściej są to lokalne waśnie pomiędzy sąsiadami z zamiedzy. Jednak w większości lig znaleźć można jeden taki zespół, do którego niechęć jednoczy kibiców z niemal całego kraju. Bez wątpienia polskim przykładem ilustrującym to zjawisko jest Legia Warszawa. Przyjrzyjmy się zjawisku, dlaczego stołeczny zespół budzi niechęć wśród polskich kibiców. Od razu pragnę zaznaczyć, że dzisiaj będę bazował na faktach, a nie na mojej prywatnej opinii. Warto mieć to na względzie przy oglądaniu i przy odbiorze tego, zdaję sobie sprawę, kontrowersyjnego materiału. Zapraszam, futbol bez cenzury. Freebet w wysokości 60 zł i cashback do 6 stówek? Tak, to możliwe.
Polska górą!
Odbierz prezent od sponsora kanału, rejestrując się z kodem FOOTBREAK na stronie BETFAN. Link w opisie. Zalążka wrogości wobec Legii najlepiej doszukiwać się w społecznych przemianach, które zaszły w Polsce po II wojnie światowej, gdy władzę przejęli komuniści i powstała Polska Rzeczpospolita Ludowa. Komunistyczne rządy zajęły niemal każdą dziedzinę życia. Nie inaczej było ze sportem. Władze przypisały poszczególne kluby piłkarskie konkretnym resortom. Legię, która wszak powstała jako drużyna Legionów Polskich, przejęło wojsko i zespół stał się centralnym wojskowym klubem sportowym. Otworzyło to przed Legią możliwości sprowadzania zawodników z całego kraju, których inne kluby nie mogły zatrzymać. Często zresztą działo się to nawet mimo braku takiej woli ze strony samych piłkarzy. Wszystko to przez obowiązkową służbę wojskową. Jeśli jakiś piłkarz przyciągnął uwagę działaczy Legii, a macierzysty klub nie chciał się go pozbywać, to otrzymywał on powołanie do wojska. Wtedy zawodnik stawał przed wyborem. 2 lub nawet 3 lata służby w koszarach, bądź gra dla warszawskiej Legii i jedynie sporadyczne pojawienie się na ćwiczeniach poligonowych. Wybór był oczywisty. W taki sposób do klubu trafił człowiek, który jest w nim do dziś i cieszy się statusem żywej legendy. Mowa o Lucjanie Brychczym.
Ojca piłkarza karmiono doniosłymi hasłami o tym, że będzie jako wojskowy służył dla dobra kraju. Ostatecznie Brychczy przystał na grę w Legii przez rok, jak go zapewniano. Jeśli spodziewał się wojskowego honoru, to w tym przypadku się przeliczył. W obiecanym terminie nie pozwolono mu wrócić na rodzinny Śląsk, mimo starań, o których opowiadał. Zgodziłem się, bo obiecano, że będę mógł po roku odejść do Górnika. A mnie bardzo zależało, żeby grać w jednej drużynie z Polem i Kowalem. W 1958 roku czekało już na mnie mieszkanie w Zabrzu. Poza tym moja żona nie chciała się przenosić do stolicy. Podobno w sprawie mojego transferu interweniował nawet Edward Gierek. Powiedziano mu, żeby nie mieszał się w sprawy wojskowe. Głównym źródłem takich przymusowych transferów do Legii był właśnie Górny Śląsk. Region ten obfitował w utalentowanych piłkarzy, ale ściągnięcie ich do Warszawy dobrowolnie było niemal niemożliwe. Tam klubami zarządzały bowiem kopalnie, które płaciły znacznie hojniej niż zespoły wojskowe oraz milicyjne, gdzie pensje były najniższe. Najbardziej znanym piłkarzem, któremu udało się uniknąć przymusowej przeprowadzki do stolicy, był Gerard Cieślik. Legii udało się natomiast zatrudnić czołowego bramkarza Edwarda Szymkowiaka oraz legendarnego Ernesta Pola, który dziś jest najlepszym strzelcem w historii polskiej ligi. Jak bardzo byli temu niechętni, świadczy fakt, że gdy tylko skończył się okres ich służby wojskowej, obaj wrócili na Śląsk. Podobne praktyki pogłębiły także historyczne animozje na linii Poznań-Warszawa. Choć piłkarzy Lecha ściągano w ten sposób do Legii już w latach 50., to największą skazą na stosunkach obu zespołów stała się sprawa Mirosława Okońskiego z 1979 roku. Jeden z najwybitniejszych graczy w historii Kolejorza został zdyskwalifikowany przez Polski Związek Piłki Nożnej za rzekome spóźnienie na zgrupowanie młodzieżowej reprezentacji Polski. Zamieszanie postanowiła wykorzystać Legia, która zaproponowała skrócenie zawieszenia w zamian za transfer do Warszawy. Okoński przystał na ofertę, choć w zasadzie nie miał większego wyboru, o czym zresztą po latach wspominał. Powiedzieli, że i tak będę musiał odrobić wojsko, więc lepiej, żebym to zrobił jako piłkarz Legii. Pamiętałem o przypadkach innych graczy, którzy nie chcieli tam pójść. Ich kariery dobiegły końca. Okoń trafił więc do Warszawy, a los tak się dla niego ułożył, że z nowym klubem zdobył Puchar Polski, zdobywając bramkę w finale przeciwko Lechowi. Kibice Kolejorza nie mieli mu tego jednak za złe, gdyż zawodnik bardzo chciał wrócić do stolicy Wielkopolski.
Władze Lecha zabiegały o skrócenie jego służby, a poznańscy przedsiębiorcy zorganizowali zbiórkę na wykupienie piłkarza. W jego powrocie pomógł trener Legii, Kazimierz Górski. Wychodząc z założenia, że z niewolnika nie ma pracownika, udał się do jednego z generałów z prośbą o wcześniejsze zwolnienie Okońskiego ze służby. Po powrocie do Poznania jednak nie ze strony wszystkich kibiców spotkało go zrozumienie. Jeszcze długo niektórzy pojawiali się pod oknem jego mieszkania i wykrzykiwali obelgi. Podobne problemy spotkały Jarosława Araszkiewicza, gdy wrócił do Lecha ze służby wojskowej w Legii. Praktyki te nie przynosiły wojskowym ligowych sukcesów. Rozgrywki ligowe zdominował duet ze Śląska, Górnik Zabrze i Ruch Chorzów. Osłabianie rywali poprzez powołania do wojska na niewiele się zdało. Zmuszeni do gry w Legii piłkarze często nie wykazywali zaangażowania na boisku, a po odbyciu służby wracali do swoich klubów, co uniemożliwiało zbudowanie stabilnego zespołu w Warszawie. Jedyne, co Legia osiągała takimi praktykami, to niechęć kibiców z całego kraju, która objawiła się, gdy skończyły się możliwości sprowadzania piłkarzy poprzez powołania do wojska. Po upadku PRL-u ogólnonarodowa wrogość wobec Legii wcale nie zmalała, a można nawet stwierdzić, że z czasem wzrosła. Wiąże się to także z często spotykaną w różnych regionach kraju niechęcią wobec samej Warszawy. W XXI wieku do tych wszystkich czynników doszła jeszcze piłkarska dominacja Legii. Od 2013 roku stołeczny zespół aż 7 razy zdobywał tytuł Mistrza Polski. Przykłady m.in. Bayernu czy Juventusu pokazują, że często nie lubi się po prostu tych, którzy ciągle wygrywają. Legia stara się też wyciągać od swoich rywali najlepszych piłkarzy. Jednak już nie przymusem, ale piłkarskimi aspiracjami oraz pieniędzmi, których w Warszawie oferuje się obecnie najwięcej. Przykładami mogą być tutaj Kasper Hamalainen, którego fani Lecha pożegnali obraźliwym transparentem i niemiłosiernie wygwizdywali, gdy wracał do Poznania już w koszulce Legii, czy też Krzysztof Mączyński, który w telewizji zapewniał, że nigdy nie zamieniłby Wisły Kraków na warszawski zespół. Jednak wyjątkowo skrajnym przykładem tego, jaką złość wzbudzać mogą transfery do Legii, jest sprawa Bartosza Bereszyńskiego. W seniorskim zespole Lecha daleko było mu do ważnej postaci w składzie. Rozegrał jedynie 3 pełne spotkania. Jednak gdy podpisał kontrakt z Legią, kibice go znienawidzili. W internecie opublikowano jego prywatny numer, przez co otrzymywał tysiące obraźliwych SMS-ów. Jego mieszkanie obrzucono jajkami.
Rozumiem emocje kibiców, ale grożenie mojej rodzinie czy obrzucanie domu jajkami to była już gruba przesada.
Legię krytykuje się także za rzekomą pomoc sędziowską, choć jak dla mnie trzeba to traktować z wielkim przymrużeniem oka. Popularne stało się powiedzenie, gdzie Legia nie może, tam sędzia pomoże. Pomyłek na korzyść zespołu ze stolicy oczywiście nie brakuje, ale te zdarzają się w meczach wszystkich klubów, na niekorzyść Legii również. Kontrowersje tymczasem wśród kibiców wzbudzają same obsady sędziów na spotkania wojskowych. Najczęściej dotyczą Szymona Marciniaka, który jest wprawdzie z Płocka, ale już samo reprezentowanie mazowieckiego ZPN-u miałoby według niektórych czynić go stronniczym. Szymon Marciniak odniósł się do zarzutów, mówiąc, że paradoksalnie wszędzie uważa się, że sprzyja Legii, a w Warszawie, że sprzyja rywalom. Te wszystkie czynniki sprawiają, że Legia niemal w całej Polsce jest nielubiana. Niechętni wojskowym kibice zdarzają się nawet w miastach legijnych zgód. I ta wrogość nie dotyczy tylko stereotypowych szalikowców. Znakomicie ten temat uwidacznia wypowiedź Wojciecha Kuczoka, autora literackiej Nagrody Nike. Nie znoszę Legii jak żadnego innego klubu w Polsce. Każdy kibic ma swoją antypatię. W każdej narracji musi być ten zły i ten dobry. Dla mnie Legia jest zła. Nie kibicowałbym jej nawet, gdyby grała w europejskich pucharach o honor polskiej piłki. A jakie jest wasze zdanie dotyczące warszawskiej Legii? Oczywiście zachęcam do kulturalnej dyskusji pod tym materiałem. Czy zgadzacie się w ogóle z faktami, które zostały przedstawione i inną argumentacją? Także zachęcam do podzielenia się swoimi opiniami. Jeśli miałbym wygłosić prywatną opinię, to powiem wam, że te wszystkie argumenty w sprawie doboru sędziów, sędziowania na korzyść Legii, czy też nawet dzisiaj transferu zawodników są jak dla mnie bardzo niezrozumiałe, a to wszystko z jednego względu. Myślę, że już wyszliśmy z czasów lat 80., 90., kiedy korupcja była na porządku dziennym, więc jeśli chodzi o pracę arbitrów, to jednak jeśli przytrafia się błąd, to jest to faktycznie błąd, a nie celowe zagranie. Z drugiej strony, jeśli mamy odnosić się do transferów samych piłkarzy, to miejmy na względzie, że żyjemy w XXI wieku. Piłka nożna jest bardzo dobrze opłacaną dyscypliną, przede wszystkim pracą. Jest wielu graczy, którzy na co dzień nie interesują się futbolem, nie siadają przed odbiornikami, tak jak prawdopodobnie my to robimy co weekend, czy nawet w tygodniu i emocjonują się tymi starciami, które są rozgrywane na boisku. To jest dla nich po prostu zawód i dla nich nie ma znaczenia, czy grają w Ruchu Chorzów, Górniku Zabrze, Lechu Poznań, Legii Warszawa, Wiśle Kraków i tak dalej, i tak Oczywiście składanie publicznych deklaracji jest już jednak trochę naginaniem nawet tego stereotypu, że piłka nożna to jest po prostu praca, bo jednak to jest składanie obietnic i potem to jest czynnik niewywiązywania się z nich. To już jest osobna bajka, tak jak to miało miejsce w przypadku transferu Krzysztofa Mączyńskiego. Czepianie się tego, że dany piłkarz przechodzi z innego klubu do Legii, jest jak dla mnie już trochę niezrozumiałe, bo to jest po prostu praca, tam otrzymuje większe pieniądze i myślę, że nie zwraca uwagi na żadną przynależność klubową. Przynajmniej ja tak na to patrzę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Więcej czasu Wam nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.